Witam wszystkich, jestem w Krakowie i teraz przyjechałem w pewne miejsce, jest to Zalew Nowohucki. Jestem tutaj pierwszy raz od mojego dzieciństwa. Byłem w tym miejscu, jak byłem takim małym chłopcem, także bardzo chętnie chcę zobaczyć, jak tutaj jest, jak to miejsce się zmieniło. I ten film, który teraz nagrywam, będzie to taki, jakby to powiedzieć, zlepek kilku miejsc, które odwiedzam po prostu w Krakowie, także serdecznie wszystkich zapraszam. Zmierzam do tego zalewu i był problem z zaparkowaniem, nie było gdzie zostawić samochodu, ponieważ dużo ludzi tutaj przyjeżdża, ale w końcu się udało, także zaraz będę tam na miejscu. Po lewej stronie jest jakieś boisko piłkarskie, a tam właśnie po prawej zaraz przechodzę nad zalew. I już jestem teraz nad zalewem. Są tutaj oczywiście jakieś wyszynki, można się napić pewnie piwa, różne rzeczy kupić sobie, także zapowiada się tutaj fajnie. Ten budynek, który mijam, jest to dom wędkarza. U góry tego budynku jest też jakaś restauracja. Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia, co to jest dom wędkarza. Ludzie, którzy są z Krakowa, a jesteście z Nowej Huty, zostawcie jakiś komentarz, co to jest ten dom wędkarza u was w Nowej Hucie. Ponieważ ludzie z Krakowa to mówią, że Nowa Huta to nie jest Kraków i że jak ktoś jedzie do Nowej Huty, to to jakby jechał po prostu poza Kraków. Nie no, to oczywiście to są takie żarty niesmaczne trochę i ludzie się po prostu z tego śmieją. I nad tym zalewem można wypożyczyć również rowerki wodne, także taka atrakcja. O, <laughs> zobaczcie, jaki rowerek wodny. Podejdę trochę bliżej, żeby go pokazać. Tu jest taki mostek, molo. Można sobie na nie wejść. O, jak się buja fajnie. I tam jest rowerek wodny z napisem Milicja. Po drugiej stronie znajduje się takie boisko do piłki nożnej i do koszykówki. Pośród drzew w parku można znaleźć siłownię, poćwiczyć sobie, skorzystać z aktywności sportowych. I po drugiej stronie obok siłowni są jakieś takie e, no, z drzewa zrobione, żeby chodzić, skakać po tym, nie wiem, różne rzeczy dziwne wyczyniać. Głównie bawią się tam dzieci. I kolejna siłownia po tamtej stronie, a ja idę tędy alejką przed siebie. I ja to jestem taki, że lubię po prostu zejść z drogi i zobaczyć coś, co jest w innym miejscu. I doszedłem po prostu nad rzekę. Już wam pokazuję, jak wygląda. I taka rzeka w tym miejscu zaraz koło zalewu w Parku Nowohuckim, Zalewie Nowohuckim, jak zwał, tak zwał. Po drugiej stronie rozwalone drzewo i słyszę gdzieś odgłosy gruchających, tak się to mówi? Gołębi. I wystarczy na dzisiaj zwiedzania Zalewu Nowohuckiego. Jeszcze wam chciałem pokazać tam z boku boisko do siatkówki. Grają sobie Chłopaki, dziewczyny w siatkówkę, także fajnie. Fajne miejsce na aktywności sportowe nad Zalewem Nowohuckim. Tak jak już mówiłem, nie byłem tutaj od dzieciństwa, także <laughs> dobrze jest sobie przypomnieć, zobaczyć, jak to miejsce wygląda i po prostu trochę tutaj pobyć, tak? A z wami widzę się w dniu jutrzejszym. I jest ranek następnego dnia, godzina piąta trzydzieści. Chodzę sobie teraz, żeby nagrywać film z cyklu Kilka minut o Rumunii, który zobaczycie we wtorek, i zmierzam do parku. Do parku A W F. Jest to park, który już prawdopodobnie mieliście okazję widzieć w jednym z moich filmów. Tam jest naprawdę ładnie, bardzo ładne miejsce do spacerowania. Także zmierzam w tamtym kierunku, ale jeszcze wam chciałem po drodze pokazać jedno miejsce. W tym miejscu znajduje się stadion Wieczysty. Filmuję tak zza ogrodzenia, ponieważ no nie mam się jak tam dostać, jest zamknięte. Jest to stadion drużyny krakowskiej, która reprezentuje już w tej chwili trzecią ligę. Wcześniej grali w czwartej i pną się do góry, ponieważ mają bogatego właściciela. Przechodzę teraz koło Tauron Areny. Naprawdę bardzo fajny obiekt. Powstał tutaj no ileś tam lat temu, ale nie jest to coś, co by powstało gdzieś tam za czasów mojego dzieciństwa i tak dalej. Jest to raczej taki bardziej nowy obiekt i jest to naprawdę super miejsce, ponieważ tutaj wydarzają się różne eventy, różne zawody sportowe, no cokolwiek, czasami mecze reprezentacji, w siatkówkę, e, różne, różne naprawdę ciekawe wydarzenia, nie tylko sportowe, kulturalne. Ciężkie słowo, kulturalne. Wy też macie problem z tym słowem, czy nie? No i chciałem wam <laughs> jeszcze ją pokazać, jak wygląda, bo ponieważ będę przechodził i idę w stronę Parku Akademii Wychowania Fizycznego. No i tam będę dalej kontynuował jeszcze nagrywanie swojego filmu Kilka minut o Rumunii i tego filmu, który teraz oglądacie. I z tej strony widać Tauron Arenę w całej pięknej okazałości. Tak się właśnie prezentuje. Naprzeciwko Tauron Areny znajduje się takie nowe osiedle. Nie wiem, czy tam będzie widać z daleka wysuwający się dźwig, jego ramię i powstają kolejne nowe bloki w tej dzielnicy Krakowa. A ja idę tędy właśnie w kierunku parku. Idę właśnie i wiecie co? Nie wiem, czy tam będzie widać, ale jest tam zając. Zając sobie przyszedł normalnie do parku A W F. Kurczę, nie wiem, czy go będzie widać. Nie wiem. Przechodził sobie przed chwilą drogą. Zając.
Co za skurkowaniec. Zając tutaj w parku. No i widzicie, jak to jest. Mamy po prostu piękną przyrodę, nawet w mieście. O, tam go widać, jak biegnie. Biegnie sobie tam zając. Przejdę tędy krzakami, bo go naprawdę tam widzę. Nie wiem, czy go będziecie widzieć. Może jak się po prostu ruszy. O, tam się rusza, biegnie sobie zając. Widzicie czy nie? Czy to nie widać na tej kamerze? Jak to jest? Tam sobie gania. I doszedłem teraz właśnie do takiego przepięknego miejsca. Naprawdę jest tutaj super. Są tutaj takie stawy. Jejku, jak tu naprawdę to ślicznie wygląda. Już kiedyś robiłem film, w którym opowiadałem o mojej podróży z Rumunii do Polski. Jak tutaj przyjeżdżałem właśnie tego lata i ci, co oglądali tamten film, to mogli widzieć to miejsce. Ci, co nie oglądali, a oglądają właśnie ten film, no to macie okazję sobie teraz popatrzeć. Śliczne stawy, naprawdę takie szczególne miejsce w parku i pomyślcie sobie, że to jest gdzieś w Krakowie, w centrum Krakowa, tak? Przejdę jeszcze tędy i pokażę wam. Tu są w ogóle takie alejki spacerowe. Można sobie spacerować. Tam dalej się idzie właśnie w głąb parku A W F. Przejdę jeszcze tu po lewej i po lewej stronie, nie wiem, czy będzie widać, pływa sobie tam kaczka. Tutaj znak zakaz wchodzenia do zbiornika. <laughs> No tak, raczej kąpać się tutaj nie można. Raczej nie można tutaj pływać, przeszkadzać kaczkom, przeszkadzać rybom. Nie no, śmieję się oczywiście, nie, nie jest to obiekt taki y, rekreacyjny, żeby było do pływania. Jejku, osa mi lata, chciała mi usiąść na kamerze. Nie lubię os. Tam właśnie jest ten widok na staw, daleko tam pływa właśnie kaczka i widok na Tauron Arenę. Po drugiej stronie jeszcze chciałem sfilmować. W tym miejscu pływają sobie kaczki, pływają takie kaczątka, tak? I taki jeszcze widok trochę pod słońce, dobra, żeby was bardzo nie raziło, tak jak i mnie. Tak to wygląda z tej strony. A ja przejdę się teraz w tym kierunku. Idę teraz pomiędzy drzewami, alejkami. Ciekawe, czy spotkam jeszcze jakieś kolejne dzikie zwierzę. Tutaj lubią sobie przychodzić wiewiórki. Przychodzić. One tu nawet nie przychodzą, one pewnie tutaj mieszkają, tak? Także <laughs> takie po prostu uroki natury. Jeszcze po lewej stronie, proszę bardzo, jaka siłownia, tak? Można sobie poćwiczyć. Naprawdę fajne, ciekawe miejsce. Kontynuuję mój film, spacerując sobie alejkami w parku. Chciałem wam pokazać, jak tutaj jest, jak wygląda też to miejsce. Ja wiem, że Kraków ma wiele do zaoferowania i na przykład są różne inne miejsca. To jak nagrywałem film w Starym Mieście, było to z youtuberem Tomem Guide Kraków. Serdecznie wam polecam film, który razem nagraliśmy i Tom super prezentował, jak wygląda Stare Miasto, opowiadał ciekawe historie. Ten film powstał w języku angielskim. Mieliśmy go nagrać tak dosyć krótko, ale wyszło osiemnaście minut filmu, ponieważ Tom ma bardzo dużą wiedzę, jeśli chodzi o Kraków, jeśli chodzi o to miasto. Nie tylko o to, bo zna dużo faktów różnych z historii. Najwięcej oczywiście o Krakowie, no bo jest zawodowym przewodnikiem w tym mieście, ale też zna wiele historii odnośnie innych miejsc poza Krakowem. Ostatnio mówił mi nawet, że interesuje się Warszawą, że tam też coś może by oprowadzał, także naprawdę odsyłam was też do tego filmu dla tych, co chcą go obejrzeć w języku angielskim. I ja oczywiście, jak będę tylko na rynku w Krakowie, to mm, oczywiście go sfilmuję, tak, i pokażę wam też, jak wygląda tam stare miasto, spacerując i vlogując. Jeżeli tylko będę miał okazję, to jak mówię, ale chciałem również promować takie miejsca jak choćby nawet ten park A W F, w którym jestem, i pokazywać coś innego, coś, czego ludzie może tak nie do końca zwiedzają, nie do końca wiedzą, co jest na przykład w tym mieście, tak? Tak jak ten park. Pewnie dużo ludzi go zna, ale ktoś, kto wchodzi pierwszy raz na ten kanał, na ten film i powiedzmy nie był w Krakowie, no to wiadomo, że słyszał o Wawelu, słyszał o rynku głównym, ale czy już koniecznie o takim parku? Wydaje mi się, że być może nie. Ja zmierzam teraz już w stronę domu, no i zobaczę, co będzie dalej. Jestem właśnie w drodze do domu i chciałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda okolica, w której jestem, gdzie tutaj przebywam. Ta droga prowadzi do domu. Są takie osiedla, jak widać. Po lewej stronie jeszcze domki, tam w oddali bloki, także tak to wygląda, jeśli chodzi o Kraków. O, tam jest śmieciara. Przed chwilą, jak nagrywałem jeszcze kilka minut do Rumunii, to przejeżdżała śmieciarka, ale będzie inna śmieciarka w innym filmie, <laughs> a tamta po drugiej stronie, no to będzie akurat w tym. Ja przechodzę, idąc w tym kierunku, tam w oddali widać kościół, tak? I co? I powiem wam, że będę kontynuował ten film dopiero później, ponieważ teraz muszę wracać do domu, no i przygotować się, zjeść sobie jakieś śniadanie. Oczywiście już takich rzeczy nie filmuję, jak dobrze wiecie, ja pracuję tutaj zdalnie z Krakowa przez właśnie kilka tygodni, jak tutaj jestem. No i muszę zająć się pracą. Dopiero po pracy o godzinie osiemnastej coś się będzie działo, ale co? To tego nie wiedzą jeszcze nawet najstarsi górale, dlatego e, zobaczymy się wieczorem. Kurczę, jakieś takie krzywe chodniki, krzywe chodniki i się potykam, tak? Ale nie ma się co przejmować.
<laughs> No, ja się śmieję czasami sam z siebie po prostu. Dobra, widzę się z wami później. I jest właśnie popołudnie, po godzinie osiemnastej, tak jak skończyłem pracę, to teraz właśnie wybrałem się w jedno fajne miejsce i jest to Zakrzówek. Tak, idę zobaczyć, jak to tutaj wygląda, jak się zmieniło. Przyjechałem samochodem. Są takie alejki spacerowe, jak widzicie. No i mam zamiar dojść tam nad jeziorko. Tak dawno byłem w tym miejscu, aż nie pamiętam po prostu, jak się to zmieniło. Widzę, że coś tutaj chyba zainwestowali. Jest zrobiona droga. Tam po prawej stronie jakieś coffee, ale jest zamknięte i muszę iść tamtędy w lewo. I zobaczcie, jaki piękny widok z góry. Muszę iść tam na dół zobaczyć z bliska po prostu. Trzeba iść taką drogą tutaj po schodach. Ach, oczywiście musi przyświecać słońce, jak żeby nie. I kolejna rzecz, która mi się nasunęła na uwagę w tym miejscu, no to oczywiście <laughs> przepełnione kosze, nikt tutaj tego nie zbiera i mnóstwo śmieci. I jeszcze wam pokażę widoczek, idąc tędy w dół. Dzisiaj jest w ogóle przepiękna pogoda, zrobiło się takie lato, trzydzieści pięć stopni, także jest naprawdę cieplusio. I schodzimy teraz w dół. Taki widok z tej strony, z góry i dowiedzieliśmy się właśnie, że nie da się tam zejść w dół, tam jest zamknięte, nie ma po prostu takiej opcji. Tutaj się pytałem takiej dziewczyny, powiedziała, że próbowali tam zejść i nie da się, po prostu się nie da. Są tam, jak widzicie, jakieś takie pomostki, takie coś, to wszystko jest pomału zagospodarowywane i przygotowane, jakaś taka infrastruktura w to miejsce, ale niestety jeszcze to nie jest dostępne. Żałuję bardzo, że to miejsce tam na dole jest zamknięte, że nie da się tam dostać. No co zrobić? Co zrobić? Po prostu jak nie, to nie. No nic, jeszcze tutaj sobie pochodzę, pospaceruję alejkami, bo są takie fajne spacerowe. Ludzie tutaj też przyjeżdżają na rowerach, tak jak tam za mną gdzieś widać, tak? Także naprawdę można tu korzystać z różnych aktywności sportowo-spacerowych. I znając moje po prostu możliwości, musiałem zboczyć z trasy i iść drogą w las. Ała, pokrzywa! I droga w las wyprowadziła na tą samą drogę, z której przyszedłem, także no po prostu niczego nowego nie odkryłem <laughs> w tym miejscu, tak. I przed chwilą ktoś idąc ostrzegał mnie, że w tym miejscu jest dzik. No i co? Faktycznie jest tutaj dzika świnia. Troszkę strach do niego podejść tak blisko, ale zobaczcie, jak się pasie tam dzik. Jaki dzik. Skurczybyk mały, mały, duży. <laughs> I tak właśnie dzik sobie wyjada jedzenie ze śmieci. No po prostu niesamowita historia się przydarzyła w tym miejscu. Poszedł sobie w krzaki i tyle po dziku. Ale wróci tu pewnie jeszcze, <laughs> pewnie wróci. Ile ja mam szczęścia, żeby te zwierzęta w Krakowie spotykać, no i dzika nawet. Co wy na to? Muszę wam powiedzieć, że mam takie szczęście do tych zwierząt w dniu dzisiejszym. Rano widziałem zająca w parku A W F, dwie wiewiórki. Teraz Dzika. Także gdzie ja jestem? Czy to jest wieś, czy to jest Kraków? Sam nie wiem. Przede mną dwie drogi. Teraz w którą iść? Tam w prawo, czy tam w lewo? Pójdę tam. I wracam tą drogą już do samochodu, ponieważ za bardzo nie ma co robić już w tym miejscu. Szkoda, że tam na dole jest to zamknięte jeszcze. Sfilmuję w sumie taki widok, ostatni rzut okiem na to miejsce. Tutaj przechodząc w dół, coś tam słychać, jakieś coś tam chodzi takiego elektrycznego, nie wiem co to jest. No i tam taki się prezentuje widok. Kurczę, akurat tutaj mi drzewa muszą zasłaniać, ale może coś, cokolwiek zobaczycie. Natomiast stąd będzie fajny widok. W tym miejscu akurat pod słońce, a tutaj widać już lepiej. I wystarczy vlogowania w dniu dzisiejszym. Pewnie jeszcze coś będę nagrywał jutro, ale chyba raczej dopiero wieczorem po pracy, ponieważ o poranku mam jakieś inne plany i nie będzie raczej nagrywania. No, tak wygląda właśnie mój czas. Tak wygląda mój czas. Dużo spędzam jednak pracując i dopiero mam ten czas wolny popołudniami, w zasadzie wieczorami i wtedy mogę coś nagrać i też wam pokazać, jak wygląda Kraków i nie tylko. No i tak, tak to wszystko jest. Także idę teraz do samochodu, no i jadę do domu i ten film, który będziecie oglądać, to będzie taki po prostu, jak to, to brzydko brzmi, ale taka jest prawda, taki zlepek wszystkich moich dni spędzonych w tym tygodniu właśnie w Krakowie. A w Krakowie, gdzie tu się nie wybrać, jak na Stare Miasto? Właśnie jestem na ulicy Szpitalnej i zmierzam do rynku w Krakowie. Mam tutaj też zaplanowane pewne spotkanie i być może pewna osoba pojawi się w tym filmie na YouTubie. Także wszystko przede mną, zobaczymy. I jest, doszedłem właśnie do rynku, zmierzam teraz tam w kierunku pomnika Adama Mickiewicza. Oczywiście przyświeca mi przemocne słońce, mnóstwo turystów na rynku głównym. W końcu to miasto zaczęło żyć tak, jak być powinno po okresie dwóch lat takiego bezsensownego życia, jakie tutaj było. <laughs> Dobra, tam nie musicie się tak schylać do kamery, jak filmuję. W tym miejscu jest Kościół Mariacki, tam jest właśnie pomnik Adama Mickiewicza. No a ja tutaj zmierzam sobie pospacerować. Takie pamiątki możecie kupić, różne magnesiki, inne takie duperelki, oczywiście smoki wawelskie. W tym miejscu jest właśnie pomnik Adama Mickiewicza. Mnóstwo ludzi się spotyka. Tutaj jest to taki charakterystyczny punkt, gdzie ludzie się umawiają. Ja właśnie w tym miejscu też się umówiłem z kimś i czekam na kogoś, a tam naprzeciwko sukiennice. Sesja fotograficzna, państwo młodzi robią sobie zdjęcia, tam pani pstryka fotki, ale słodko, jak fajnie, super. I pod tym małym kościółkiem, który jest najmniejszy w Krakowie, można spotkać takich grajków, którzy... Posłuchajcie zresztą sami.
I czekam na mojego kolegę właśnie pod Adaśkiem. Już tutaj zmierza, przyjdzie za chwilę, ale jak wczoraj z nim rozmawiałem, to powiedział, że a dobra, pokażę się w filmie, nagramy coś razem, a teraz się trochę wstydzi i dzwoni, że no, że nie chce jednak. Dobrze, uszanuję jego zdanie, ale może chociaż tutaj wrzucę jakieś nasze jedno wspólne zdjęcie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Chociaż tyle przynajmniej. No, także czekam na Andrzeja. Dzień dobry wszystkim. Zobaczcie, jak się zmienia sceneria, gdzie nagrywam. Wczoraj byłem na krakowskim rynku, a dziś jestem w parku A W F. Takie jeziorko, taki staw za mną. Naprawdę przepiękne miejsce, bardzo lubię tutaj przychodzić. No, za mną takie ławeczki. Zobaczcie tam. Takie ławeczki, można sobie e, usiąść. A tutaj też jest taka plaża. Zobaczcie jeszcze z tej strony. Plaża, troszkę takiego piasku, także naprawdę e, ciekawe miejsce. A siądę sobie na takiej ławeczce, a czemu nie? Spotkanie z moim serdecznym kolegą, przyjacielem Andrzejem było naprawdę fajne. Nie było zbyt długie, ponieważ też nie mieliśmy zbyt wiele czasu, jeśli chodzi o wczorajszy wieczór, ale spotkaliśmy się po naprawdę chyba czterech latach, to jak Andrzej <laughs> mówił. No, fajnie tak spotkać kogoś po takim długim okresie czasu. No i powspominaliśmy trochę, jak tam było, bo znamy się jeszcze z czasu, z czasów studiów, tak, z Andrzejem. Studiowaliśmy razem na Wyższej Szkole Informatyki i Ekonomii w Krakowie. Tam się poznaliśmy, to było w dwa tysiące czwartym roku. Tak, no i chciałem jeszcze parę słów coś powiedzieć właśnie odnośnie mojego <clears throat> serdecznego przyjaciela Andrzeja. E, mianowicie e, mówimy do siebie szwagry, tak? A skąd to powstało? Andrzej będzie teraz oglądał ten film, będzie się pewnie e, śmiał, że opowiadam. Tak powstało, ponieważ mm, ja się spytałem mojego e, kolegę Andrzeja, czy chciałby się umówić z moją siostrą. Mam w ogóle siostrę, tak? Ale nie wiem, czy ona kiedykolwiek się pojawi na jakimś filmie. Chyba raczej nie. I zapytałem się, czy, <laughs> czy, czy on by się nie spotkał z moją siostrą, bo chciałby mieć takiego szwagra jak on. <laughs> No i <laughs> zaczęliśmy się z tego jakoś tak śmiać, znaczy z tego faktu, że tak zaproponowałem, tak? No i, i powie-, Andrzej wtedy powiedział, że e, no, od tego czasu możemy mówić do siebie szwagry. I tak, tak zostało, tak zostało po prostu taka była krótka historia w tym temacie. Oczywiście Akurat jeśli chodzi o moją siostrę, ona jest z kimś innym i tak dalej, więc to nie wchodziło w grę takiego rodzaju spotkanie, tak? No ale od dwa tysiące czwartego roku znam się właśnie z Andrzejem i, i, no i naprawdę wiele się wydarzyło też od tamtego czasu, zarówno w moim życiu, zarówno w jego, tak? Myślę, że warto utrzymywać takie znajomości z dawnych lat i po prostu, yy, po prostu pamiętać o tych osobach, pamiętać, tak, pamiętać i myślę, że to jest taki ważny aspekt. Zmienię trochę scenerię. I ja wiem, że mówiłem, że chcę nagrać taki krótki film z Andrzejem. Nawet z nim rozmawiałem dzień wcześniej, ale chodź, nagramy coś, będziesz na YouTubie. <laughs> Poka- po, po prostu, no chciałem mieć taki wspólny akcent, tak? Trzymać to gdzieś jako też pamiątkę, tak? Ten film. No co prawda w sieci, okej, okej, rozumiem, ale ten, ale Andrzej wtedy się zgodził, a na drugi dzień jakoś tak nie miał humoru do nagrywania, po prostu, no może chłopak się zawstydził trochę, tak? I no i co, ja też to rozumiem, nie każdy po prostu musi się czuć komfortowo przed kamerą, opowiadać tam jakieś rzeczy czy nagrywać, także ja to w pełni rozumiem i, i okej, nie ma problemu. Zdjęcie tutaj gdzieś zamieściłem już wcześniej, mieliście okazję zobaczyć. Także, także tak, także jeżeli Andrzej oglądasz ten film, to serdecznie pozdrawiam cię z tego miejsca. No z tego i, i z Rumunii jak będę, tak? <laughs> Także fajnie, fajnie było się spotkać. No i może kiedyś, może kiedyś się przekonasz, jak będę tutaj następnym razem i uda się coś y, wspólnie nagrać. Myślę, że byłoby fajnie, tak? Ja tak wszystkich namawiam, namawiałem moją serdeczną przyjaciółkę też Martę. E, gdzieś tam się pojawiła w jakimś pojedynczym epizodzie, a tak jakoś niby pracujemy ze sobą na co dzień i nie wiem, czy nie ma czasu, czy z czego to wynika, że, ym, że nie nagraliśmy razem jakiegoś filmu. Tak samo miałem robić wywiad z Anią. Ania, Ania, moja utalentowana skrzypaczko z Bukaresztu, która pracujesz ze mną. Musimy nagrać ten wywiad. Ja mówiłem, że wywiad się pokaże w maju, yy, a teraz mamy jaki miesiąc? Trochę czas zleciał. <laughs> Ania zresztą przygotowała się już trochę do tego wywiadu, nie, nie chcę tutaj jej obwiniać, w tym sensie, że nagrała różne utwory na skrzypcach, tak, także Także fajnie, bo, bo mamy je nagrane i będą gdzieś tam wstawiane w wywiadzie, który w końcu, mam nadzieję, uda nam się nagrać. Nie wiem, może w końcu w sierpniu, jak będę w Bukareszcie, to się spotkamy i y, gdzieś po pracy i nagramy ten wywiad, tak. No ale to są takie plany, takie szczegóły. Jeszcze się tutaj chwilę przejdę i będę nagrywał takie zakończenie tego filmu. No i takie miejsce za mną, znowu y, piękny stawik, fajna okolica. Wstanę sobie, bo tak przycupłem. Pokażę wam boczkiem z jednej, z drugiej strony. No i będę kończył ten film, tego vloga. No myślę, że to jest wszystko, co wam chciałem pokazać w tym filmie. Takie ciekawe zakątki w Krakowie, nie tylko e, takie najbardziej turystyczne, jak na przykład Stare Miasto, gdzie tam zrobiłem kilka ujęć. Myślę, że to są chyba już wszystkie filmy, jeśli chodzi o Kraków. E, dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej przylatuje do mnie Anna, także jadę do niej, jadę do niej, jadę na lotnisko ją odebrać, tak? No i będziemy tutaj spędzać wakacje przez tydzień czasu. Mamy w planie jechać w góry, mamy w planie jechać znowu na wieś tam, gdzie już nagrywałem filmy, także no coś się na pewno będzie działo, będzie ciekawie. Oczywiście będę też coś nagrywał, bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Zawsze kamerę mam ze sobą, więc będą powstawały filmy. Gdzie i jak, to wszystko zobaczycie w następnych odcinkach. Myślę, że warto uwieczniać takie momenty, no i promować też Polskę, tak? To, że kanał nazywa się Life in Romania, to jeszcze nie znaczy, że mam po prostu tylko i wyłącznie o tej Rumunii, o tej Rumunii tak nagrywać, tak? Zawsze powtarzam, że będę nagrywał miejsca, w których jestem, ponieważ Life in Romania to nie jest tylko, to nie jest tylko życie samo w Rumunii, ale moje, nasze, wspólne, moje i Jany życie, które prowadzimy razem, no i ono wiąże się z podróżami. Wiąże się z podróżami nie tylko w Rumunii, nie tylko właśnie jeśli chodzi o ten kraj, również Polska. Podróżowaliśmy też do Bułgarii, do Albanii, do Szwecji, do Turcji i stamtąd też powstawały filmy na YouTube'a, tak? Także, także co? Także no, po prostu lubię wszystko uwieczniać, nagrywać. No i wiecie sami, jak jest. Jestem też trochę gadułą. I mieliście okazję chyba już zobaczyć, tak, film o komentarzach, który się pojawił w niedzielę, więc serdecznie wszystkich zapraszam na ten film, który był tydzień wcześniej. A ja to nagrywam jeszcze przed tym filmem. Widzicie, jak to jest? To jest takie życie youtubera. Więc tyle w temacie, tyle jeśli chodzi o ten vlog. Pozdrawiam wszystkich z tego miejsca.
Komentujcie ten film, zostawiajcie łapki w górę, no i zachęcam wszystkich oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem.